Jak możecie zauważyć, mam dopiero 98 poziom karnetu bojowego w Fortnite, więc dzisiaj sobie przetestujemy mapki w trybie kreatywnym, które oczywiście mają nam dać bardzo dużo doświadczenia właśnie do tego karnetu bojowego, ale to nie będą byle jakie mapki, bo będziemy dzisiaj testować mapy z TikToka, a z racji tego, że jest wysyp tych filmów wraz ze startem każdego sezonu w Fortnite, no to po prostu sobie sprawdzimy, czy to jest scam, czy nie. A jeżeli te mapy będą po prostu git, no to może po prostu ktoś z was na tym skorzysta i wbije sobie jakiś rozsądny level karnetu. I przede wszystkim będziemy sprawdzali, ile tego expa dostaniemy i w jakim czasie, bo to mnie najbardziej interesuje i czy też to jest po prostu opłacalne, czy nie. Z racji tego, że jest dzienny limit expa na kreatywnym, obstawiam, że jest, no to po prostu sobie rozbijemy to na 2 dni. Jednego dnia sobie sprawdzę dwie mapy, drugiego kolejne dwie, no i oczywiście sobie na tym skończymy. Wszystkie kody do map oczywiście wam podam, będą się wyświetlały na ekranie, więc jeżeli mapka będzie git, no to po prostu korzystajcie i wbijajcie expa tyle, ile wlezie. A teraz sobie przechodzimy do pierwszej mapy. No i dobra, jesteśmy na pierwszej mapie i teraz tak, tutaj musimy sobie znaleźć ukryty guzik, który jest w tym miejscu. I teraz po wciśnięciu tego guzika powinno nas przenieść i będziemy musieli odczekać 15 minut. Okej, dobra. I teraz czekamy 15 minut. Po 15 minutach musimy wpisać kod, który nas przeniesie do takiego slajda i będziemy sobie zbierać przedmioty. Także mi nic nie pozostało innego, tylko po prostu sobie przeczekamy. No i dobra, odczekaliśmy sobie 15 minut i z tego, co ja sobie widzę w komentarzach pod tym filmem, no to był jeden kod, on nie działał, potem był drugi, znowu nie działał i teraz znalazłem jakiś trzeci, 192, więc sobie go wpiszmy. Okej, z tego co widzę nie działa, więc spróbujmy te dwa poprzednie. 883. Okej, mamy wpisane, zatwierdzamy. I nie działa. No, bardzo ciekawe. No i teraz wpiszmy sobie kod, który był pierwotnie, 586. I jak sami możecie zauważyć, no trzy kody nie działają, nie znalazłem żadnego. Według mnie ta mapka to po prostu scam. Dobra, jesteśmy teraz na drugiej mapce i z tego co ja kojarzę, musimy wejść tutaj. I teraz tak, jak już sobie wejdziemy, musimy znaleźć taki magiczny guziczek, który tutaj gdzieś tam powinien być. O, jest tutaj, tutaj, tutaj. I musimy wykonać jakąś emotkę i nas gdzieś przeniesie. Więc sobie to wykonamy. Zobaczmy. Okej. I teraz nic nie klikamy i przenosi nas do takiego czegoś. I teraz tak, musimy sobie odpalić ten timer, zobaczcie. I znowu musimy przeczekać 999 sekund, więc to jest powyżej 15 minut, nawet 16, więc ja sobie poczekam i zaraz zobaczycie, czy to w ogóle da jakiegoś expa, czy nie. No dobra, teraz nam się otworzyła taka bramka i możemy wskoczyć sobie na tego slajda, więc teraz to zrobimy. Okej. I zobaczmy, jak nam exp leci. No tak na razie jest to dosyć ciekawe, bo leci takie, no 1000 expa, więc sobie ja to zostawię na jakąś chwileczkę. Aha.
To ja czekałem 18 minut łącznie, żeby wbić 10 tysięcy expa do karnetu. Dobra, jesteśmy na kolejnej mapce, trzeciej już dzisiaj, z tego tytułu, że po prostu druga mi dała bardzo śmieszną ilość doświadczenia, więc pewnie nie przekroczyłem tego limitu. Więc po prostu idźmy, zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Muszę podejść tutaj, wykonać emotkę, przejść przez tą bramę, okej. I teraz znowu będę musiał czekać 900 sekund. I teraz tak, będę musiał prawdopodobnie wpisać jakiś kod i w momencie, w którym sobie wpiszę ten kod, powinien mi się otworzyć portal, gdzie będę mógł na slajdzie zbierać sobie expa. Dobra, okej, czas już minął, więc możemy sobie użyć pinpada i wpisujemy kod 2696 confirm. Okej, dobra, z tego co widzę nic się nie stało, więc znowu zmarnowałem swoje 16 minut. No nie jestem z tego tytułu zachwycony, z tego tytułu, że te filmy na TikToku bardzo dużo lajków robią, przynajmniej na tym polskim TikToku, bo akurat biorę właśnie od ludzi, którzy nagrywają w języku polskim i jakby nie patrzeć, jestem troszeczkę zawiedziony. Jesteśmy teraz na kolejnej mapce, kod macie na ekranie i generalnie ta mapka na filmiku na TikToku zrobiła ponad 300 tysięcy lajków, więc obstawiam, że to może nie być scam, chociaż ten slajd z monetami na końcu jest dosyć krótki, a gościu tam dostawał prawie 600-700 tysięcy expa, więc po prostu teraz sobie znajdźmy takie oto pole do gry i musimy sobie tam do środeczka, moi drodzy, przejść i wziąć po prostu, zrobić jakąś emoteczkę, więc idziemy sobie to zrobić. Okej, jesteśmy, robimy sobie emotkę, proszę bardzo. I miało następnąć. Okej, to ciekawe. O, proszę bardzo. I teraz tak, 15 minut czekamy, otwieramy sejfem drzwi, wpisujemy oczywiście kod, jeżeli będzie działał, więc to będzie ostatnia mapka w tym odcinku, bo na wszystkie te mapy straciłem dobrą godzinę czasu, a teraz też nie mam pewności, czy dostanę jakiegokolwiek expa, a nie będę ukrywał, wbiłem dopiero 10 tysięcy. No i dobra, czas już minął, przeczekałem te ileś tam minut, więc teraz czas wpisać kodzik, tylko że na filmiku był hashtag, a tutaj go nie ma. Więc zobaczymy, co się stanie, jak wpiszę po prostu te cyferki, które muszę, czyli 2, 4, 9, Enter. Coś się odblokowało? Okej, mamy slajda i teraz zobaczmy. Okej. 20 tysięcy, 30 tysięcy. Okej, levelek już wbiłem, ale czemu on jedzie do tyłu? Okej, skoczmy jeszcze raz, zbierzmy tą resztę tego expa. Okej. Dobra.
No i troszkę nam exp leci z tego, co widzę, takie 6000. Teraz pytanie, czy się cały zebrał. Na pewno jest to większa ilość expa niż na tej drugiej mapce, co testowałem. Teraz pytanie, czy to się będzie stakowało w nieskończoność. Ja troszeczkę poczekam, zobaczymy, co tu się wydarzy. No i dam wam znać. W ogóle teraz jest pytanie, czy mogę wejść jeszcze raz i odebrać tego expa ponownie. Bo jeżeli tak, no to będzie to bardzo, bardzo ciekawe i tutaj by można było troszeczkę przesiedzieć sobie, więc zobaczmy, użyjmy emotki jeszcze raz. I ciekawe, czy nas przeniesie znowu. Bo jeżeli nas znowu przeniesie, to będziemy mogli te rzeczy robić w kółeczko. Okej. Dobra, unlock, bo już czas minął. 2, 4, 9, enter. Okej. I już więcej expa nie ma, ale z tego co widzę, ten exp się stakuje cały czas. Więc w momencie, w którym ja bym sobie poczekał, no to może by się nastakowało to do bardzo fajnej liczby, bo w sumie takie 30 expa na sekundę, kiedy ja nic nie robię, no to brzmi to naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. I teraz pytanie, czy jak wyjdę, to mi się to wszystko naliczy. To jest też rzecz istotna. Dobra, ja sobie poczekam 15 minut, zobaczymy, ile tego expa tutaj się po prostu naliczy. Najwyżej sobie wyjdę i zobaczymy, co tu się wydarzy. No jak sami możecie zauważyć, zostawiłem sobie na dłuższą chwilkę, no i wbiło mi się ponad 44 tysiące expa. I teraz tak, leci od 15 do 30 expa na sekundę, no to tak szybko licząc bym powiedział na godzinkę 60 tysięcy expa wzwyż dostajemy. I teraz tak, czy bym to polecił? Jeżeli nie mamy nic do roboty i chcemy, żeby nam exp się wbijał, no to moim zdaniem jest to ok, chociaż nie wiem, czy nie są lepsze opcje w postaci zostawienia sobie na AFK Lego Fortnite bądź ewentualnie Endure. Więc w takim przypadku wymagałoby to troszeczkę dotestowania, przeliczenia sobie, ile dokładnie na godzinkę dostajemy. Czego na ten moment nie chcę robić, bo po prostu czas mnie goni i troszeczkę się śpieszę dzisiaj, jeżeli chodzi o nagrywanie tego odcinka, ale jak najbardziej mi się wydaje, że jest to po prostu ok i wreszcie jakaś mapka, która po prostu działa. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach. Także trzymajcie się i do następnego. Bye!